Вітаю всіх на каналі Польська для українців. Лекція номер 51. Сьогодні будемо говорити про прислівники w ogóle, взагалі, przez то є через, це може бути причина, а може бути напрямок. Przy. Так само може бути як причина, бо сталося то przy tym. А може бути місце якесь, то при столі там, чи десь там, ну, około. Оце от około, якщо брати в околичностях міста, ну то воно буде стосуватися території. Якщо брати około ну, година там, około godziny 6, 7, 8, 9, ну то в часі. І то bardziej w języku polskim mamy jak w czasie. Dalej, w ogóle, тобто на загал. Взагалі так, w ogóle так, to mamy twierdząca cząstka i mamy w ogóle nie cząstka ujemna, щоб ви знали. Cząstka ujemna. Та, що уймує, забирає. Далі маємо albo, albo. Кажуть у нас або-або, а німці кажуть aber alles, aber gar nichts. Або все, або нічого. Ну, можна powiedzieć albo wszystko, albo nic. No ale to co Niemcom, to nie Polakom, nie? Ja nie słyszałem, żeby... Wiem, że Niemcy to lubią. I tutaj aber alles, aber gar nichts to jest tylko wyłącznie należy wyłącznie do Austriaków i do Niemiec. Jeszcze do zachodniej Ukrainy, można powiedzieć też. No, Polacy mówią to, ale już to wzięte jest od Niemiec, tak? Dalej, lub. Lub tak, lub siak, można powiedzieć. Może zrobić to lub tak, lub siak. Albo tak, albo siak. Albo tak, lub, a to i to oznaczaje albo. Dobra. Wjechaliśmy w temat lekcji. Zaraz zaczynamy. Lekcja numer 51. Kto ma zeszyciki, to proszę brać, zapisywać sobie, a kto woli to nas, no, jak to słuchać to, czy na pamięć to uczyć, czy jak tam, kto tam, jak tam, komu jak pasuje, to możecie sobie Jak sobie Państwo życzy, nie? Według życzenia pańskiego. Tak, jedziemy. Otóż w ogóle, взагалі. W ogóle tak, w ogóle nie. W ogóle nie. O, przepraszam. Nie. Dalej. Przez. Przez to через. Przy to при. Przy stole to można сказати при столі. Сиділи при столі, так? To przy tym, byliśmy przy tym świadkami, tak? No to przy tym, czy przy tej sprawie, nie? Dalej, około. No, można zastosowywać do okoliczności, ale to mówi się w tych okolicznościach i to też mówi się w okolicznościach Warszawy, albo się mówi w tych okolicznościach, to spotkamy się, ale nie w tych okolicznościach, czyli nie w tym miejscu i nie przy takiej sytuacji, w drugim sensie, żebyście wiedzieli, czyli po polsku, nie? Jak to się mówi, do lepszych okoliczności, nie? Czasami, tak? Jedziemy dalej. W ogóle tak. Czyli w ogóle tak. Lubi pan to robić? W ogóle tak. Umie pan to robić? W ogóle tak. A nie robił pan to nigdy? W ogóle nie. No. No nie ma tak, że w ogóle tak i nie. No bo jak to w ogóle tak i nie? To tak to nie ma, nie? No. To jest co innego. To można powiedzieć, w ogóle to robiłem kiedyś, ale to zapomniałem, nie? Jakoś to trzeba już to dookoła tego objechać, nie? Dalej, albo. Albo dzisiaj, albo jutro. Albo pojutrze. O. Albo нині, або завтра, або післязавтра. Pojutrze to ja ще вам не подавав, але то післязавтра, pojutrze, jutro. То ще, напевно, от якраз зробимо наступну лекцію. Далі lub. Lub dzisiaj, lub jutro, lub pojutrze, ну, можна сказати. Далі. Około, jak ja mówiłem, już bardziej stosuje się czasu. Spotkamy się około 6, spotkamy się około 8, 7, 5, 4, 3, po południu, w południu, 18, 17 i tak dalej. Około, około, czyli za 5, za 10, jak to tam parę minut po, parę po można powiedzieć, parę po. Bo można powiedzieć parę po i już nie mówić minut, nie? No to sobie Słuchajcie, jak to rozmawia i jak to wykorzystują miejscowe. I tak, no, bo przykładowo, jak jechałem do Niemiec, i ja tam wyuczyłem te Guten Morgen, Guten Tag, Guten Abend. A no nie wiem, 2-3 tygodnie ludzie kapnęli Niemcy, że ja rozumiem język, to Morgen, Morgen. Co? Moin, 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 moin. No i na początku nie rozumiałem tego, ale pytam się ciotki, ciocio, co to znaczy Magda, moja ciocia. A to Mikołajku, to tak, takie skróty. No, o, i w języku polskim są też takie skróty. U nas w górach też są skróty. Jak zaczynają skręcać, skracać i skręcać i zakręcać i wykręcać, no to już tam, no. No. Найкоротше речення то ми бели будемо їли кашу. То Микола бере лижку, буде їсти кашу. Ну, бачите, ну і о. То українська мова. Góralska. Dalej, jedziemy. Około 8 rano podjadę do pani. Czy do pana. Do pana do domu, do pana do mieszkania. Czy podjadę do pana albo zabiorę pana od czego? Od basenu, od sklepu, od Biedronki, od Żabki, od czegoś tam, gdzieś tam, od Warszawskiej 15, idź pan na Warszawska 25, tam mój samochód stoi. Przy jakim domie pan stoi? Warszawska 120, wracaj pan z powrotem przy Warszawska 25. No albo podjadę tam do pana, stój pan tam na miejscu. Dalej. Pojedziemy przez centrum. Domawiamy się, że pojedziemy przez centrum. Dobra. Przez centrum jakie może być? Przez centrum. Pojedziemy przez center. Через centrum miasta tam, czy centrum handlowy wielki, tam zaparkujemy i tam, no tam, kto tam, co tam na zakupy, czy jak tam, co tam, Castorama wielka, czy Arkadia, czy jakiś tam duży tam sklep tam Auchan, czy Lidl, czy coś takiego. No Biedronki to już są nie takie duże, ale są te sklepy, nie? I można ich wszędzie znaleźć i można tam zaparkować, nie? O, akurat następne zdanie, zdanie to reczenie w polskiej mowie. Zaparkujemy przy Netto, przy Biedronce, przy basenie, umówimy się, no to gdzie? No, zaparkujemy koło Netto, czy koło Biedronki, czy koło basenu. Umówimy się przez tydzień.
Домовляємося через тиждень, можна powiedzieć przez 2 tygodnie. Можна powiedzieć przez miesiąc, przez rok. Як ви забули там чи тиждень, як то сказати по польській мові там тиждень, то хоч пальцем там показали 2 тижні, <laughs> ні? Хочеш якось там, ну, дайте знати людині, ну, що, ну, але найліпше то слухайте. Бо відповідь, переважно відповідь криється в питаннях. Відповідь польської мови чи любої мови. Ну, питається німець: Rauchen Sie Zigaretten? Ви курите? І все, і ви знаєте, що заперечувальна частка має бути в самому кінці. Ви кажете: Ich rauche Zigaretten nicht. А можете сказати nein nicht. Все. Або ні. І все, і піде. Сконає в німецькій мові. То саме в польській мові. Będzie pan jutro? Nie. Pojutrze? Nie. Kiedy pan będzie? W czwartek? Tak. O, piątek, sobota. Domawiamy się na czwartek. Dobra. Czy na poniedziałek? Dobra, proszę pana, proszę bardzo, na poniedziałek. Na którą? Pierwsza, druga, trzecia, czwarta. Na pierwszą, na drugą, na trzecią, na czwartą, na piątą, na szóstą, na siódmą i tak dalej. No, ósma, dziewiąta, dziesiąta. I кожен раз в тих чисельниках буде А з крескою першą і буде А з крескою другą, А з крескою trzecią. О, я вам напишу. Вже щоб ви, ну, не знаю, де вам то втиснути. Альбо заберемо. Хай буде руками. Ніц нема гріха. О. На pierwszą. Pierwszą. O. I tak samo piszemy drugą, trzecią i tak dalej, czwartą. Ну, з часом я покажу. Зайшов задалеко. Umawiamy się przez tydzień na poniedziałek, na wtorek, na środę, na czwartek. Pasuje panu? Jaki dzień panu pasuje? Dobra, od wtorku. Dobra, spotkamy się we wtorek. Всі решта дні ви spotkamy się w poniedziałek, wtorek, środę, poniedziałek, wtorek się nie mówi, we wtorek. W poniedziałek, w środę, czwartek, piątek, sobotę albo w niedzielę. Albo spotkamy się we wtorek.
Ви це запам'ятали. Тому що тут така буква В і нема, логічно обійшли поляки, ну, we wtorek, ну бо ну інакше не виходить, трудно. Далі. Маємо albo piątek, albo w sobotę, albo w niedzielę. Albo za miesiąc, albo za rok. No. Dobra, jeszcze raz z góry na dół. Na spokojnie powtarzamy. W ogóle, в загалі, przez, через, przy, при або коло, około, tu L z kreską, około, to naokoło, tam około szóstej, około siódmej, o i tak dalej. A można, дехто може сказати, gdzieś tam około jakiegoś tam sklepu, no ale to ja nie wiem, kto tak, no ale to już wiadoma rzecz, nie? Jeżeli ktoś tak powie, to już wiecie, tak? Dalej, około 8 rano, około 6, 7, 8, 9 rano. Podjadę do pani, czy do pana. Pojedziemy przez centrum. Коло 8, 6, 7 рано під'їду до пана чи до пані, поїдемо через центр. Запаркуємо, питається, де запаркуємо. Навіть як маєте там таксі якесь чи щось ви наймаєте, то запаркуємо przy там і там Warszawska, там терепере, там номер якийсь там, чи знову те, я не wiem, Koziołka Matołka, czy cholera wie jaka tam ulica może być, Złotej Rybki i tak dalej. Różne są, no, bajkowe ulice. Dalej. Umawiamy się przez tydzień albo na tydzień, to вже telefon albo rozmowa. Umówmy się albo umawiamy się, no to dobra, to umówmy się za tydzień czasu, spotkamy się, tak? Panu zatelefonuje tam, dobra, to w poniedziałek, we wtorek, w środę, w czwartek, piątek, sobotę, w niedzielę, tak? No. Dalej. W sobotę albo w niedzielę. Poniedziałek albo we wtorek. Jak panu pasuje. Ósmej mogę być w 8 albo o 17, albo o 8 rano, albo o 17 po południu. No. Так, щоб ви собі могли застосовувати.
Далі, якщо є якісь питання по граматиці, то ви собі там пишіть, не встидайтеся, але перед тим маєте 50 лекцій коротких і 50 лекцій довгих. І від початку до кінця ми вже з вами разом пройшли, зачепили, можна сказати, майже всі члени речення. Ми вже і прийменники, і прислівники, і прикметники, і дієслова, і іменники, і займенники. Займенники то достеменно, там, ну, поправити можна, подивися, якщо буде потреба, поправимо. Ви головне, звертайтеся, не встидайтеся, питайтеся, я на то є, я вам скажу. Мені не, ну, вже не аж так важко. Я за те, щоб українці в світі виглядали грамотно. Ну, дякую. Прошу підписатися. І у великих відео, малих там мені мало важно, мені важно, щоб в великих відео, щоб мене піднімали, подивилися, поставили лайк. Дякую. Все. Всіх запрошую. Лекції богословські не забувайте.